dwadzieścia pięć milionów euro, tyle polskie kluby podniosły z boiska za grę w Lidze Konferencji. Ale to nic przy tym, ile UEFA płaci za grę w Lidze Mistrzów. Raków Częstochowa rozbił bank za zajęcie drugiego miejsca w fazie ligowej. Medaliki zgarnęły prawie osiem milionów euro. To absolutny rekord tej edycji, jeśli chodzi o polskie kluby. Lech Poznań ponad sześć milionów euro, Jagiellonia prawie sześć milionów. Stawkę zamyka Legia Warszawa, która nie ma już szans na dalsze przychody. Ale, ale, choć dwadzieścia pięć milionów brzmi jak sporo kasy, no to nie do końca tak jest. Chwila, pamiętaj, żeby pobrać aplikację FANGOL, tam znajdziesz najnowsze gole, newsy i skróty najważniejszych spotkań. Tyle zarobiły bowiem nasze kluby razem wzięte, a prawie dziewiętnaście milionów euro dostaje każdy klub za samo zakwalifikowanie się do fazy ligowej Champions League. Który polski klub waszym zdaniem zajdzie najdalej w lidze konferencji? Koniecznie dajcie znać w komentarzu i koniecznie zaobserwujcie profil Fangola.